Dzień dobry Państwu. Gościem dzisiejszego odcinka 10 pytań do jest dr Rafał Bałdyga, podharcmistrz, wolontariusz, społecznik, prezes klubu sportowego SKS Gwardia Szczytno. Pełni dodatkowo jeszcze wiele innych funkcji, o których wspomnimy w dalszej części naszego programu. Witam Ciebie, Rafale.
Witam Ciebie, Robercie, witam wszystkich Państwa.
Rafale, urodziłeś się w Tomaszowie Mazowieckim, nie będziemy zdradzać w którym roku, ale w jaki sposób znalazłeś się tutaj w Szczytnie?
No jest to dosyć ciekawa historia i tak naprawdę miałem takie przeczucie i takie plany już gdzieś mniej więcej od 10 roku życia, że właśnie pojawię się w tym Szczytnie i wszystko, co robiłem w zakresie mojej edukacji, miało sprawić, że właśnie w tym Szczytnie miałem się pojawić, w Wyższej Szkole Policji w Szczytnie dokładnie, bo moim marzeniem było zawsze, aby zostać policjantem. I też nie bez powodu wybrałem określone liceum w moim mieście. No i szczęśliwie spełniło się moje marzenie. Pojawiłem się w Szczytnie, ukończyłem Wyższą Szkołę Policji w Szczytnie, ale policjantem nie zostałem.
Czy były jakieś tradycje związane z policją w rodzinie, że ktoś służył?
Tak, to mój pradziadek służył w policji, był nawet wysoko postawionym funkcjonariuszem. Być może dlatego coś odezwało się w moich genach, żeby właśnie w tym kierunku. Ale robię coś innego, na co dzień jestem szczęśliwy i też bardzo się spełniam. Przyjeżdżając do Szczytna, przyjechałem tutaj, pamiętam to jak dziś, jak jechałem tutaj z moim tatą, swoim pierwszym samochodem, na który zapracowałem wakacje, było to Cinquecento. Ledwo dojechaliśmy, <laughs> spakowałem jeszcze rower do tego samochodu, bo około 270 km.
A ile kilometrów z Tomaszowa Mazowieckiego?
Spakowałem jeszcze ze sobą rower, najpotrzebniejsze rzeczy. Zamieszkałem w domu studenckim przy ulicy Chrobrego i od początku jakoś poczułem, że zwiąże się z tym miastem, zwiąże mnie jakaś silna więź. I nie myliłem się i bardzo cieszę się, że zostałem w tym mieście. A co mi się tak spodobało najbardziej? No, krajobraz, poznałem fantastycznych ludzi, zobaczyłem dużo możliwości działania tutaj na miejscu. Bardzo spełniałem się jako student, też działając w wielu kołach naukowych. Byłem też w Radzie Wydziału oraz w Senacie Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, bo wtedy jeszcze tak się ta uczelnia nazywała. Także no, odnalazłem taką część, w której mogę po prostu działać i będę się spełniał, a przy okazji też będę dawał troszkę radości innym i takich, no, będę też wspierał innych w tych wszystkich działaniach.
Byłeś aktywny nie tylko po przyjeździe do Szczytna, ale też w okresie, gdy uczyłeś się w szkole średniej w Tomaszowie Mazowieckim. Brałeś udział w wielu zawodach sportowych, najczęściej lekkoatletycznych. Byłeś też i aktorem szkolnego teatru Szept, tak? Możesz coś o tym opowiedzieć?
Mhm. Zgadza się. Odniosę się najpierw może do pierwszej części pytania. Brałem udział w wielu zawodach, między innymi biegałem na 100 metrów i skakałem w dal. Grałem też w piłkę nożną. A jeżeli chodzi o tą moją karierę teatralną, to rzeczywiście byłem aktorem naszego szkolnego teatru Szept. Jeździliśmy na różne przeglądy, uwielbiałem to, te wszystkie ćwiczenia, później występy przed publicznością. Nigdy nie miałem z tym problemu. Odnajdywałem się dobrze w rolach, które właśnie odgrywaliśmy. Także myślę, że to też pomogło mi później w następnych latach. Też nie mam taką większą odwagę, jeżeli chodzi o różne przed wystąpieniami publicznymi, tak, że myślę, że generalnie powinno to być ćwiczone gdzieś, bo wielu z nas w przyszłości ma wiele sytuacji, gdzie musi stanąć przed publicznością, czy nawet załatwiać jakieś różne sprawy i trzeba się na tą odwagę wtedy zdobyć.
Przed wystąpieniami publicznymi. Opowiadałeś mi o tradycjach w rodzinie, tradycjach związanych ze służbą w policji, ale dlaczego nie zostałeś w służbie funkcjonariuszem, tylko wybrałeś wydział cywilny?
Mhm. No tak naprawdę jeszcze na drugim roku studiów byłem przekonany, że ja tym policjantem chcę zostać. Dopadła mnie paskudna kontuzja niestety, kolana. No i jakoś tak miałem więcej czasu na to, żeby poświęcić się nauce. No i dzięki tej kontuzji odkryłem właśnie swoje nowe zainteresowania, bo zacząłem więcej czasu poświęcać właśnie tej nauce, zacząłem jeździć na różne konferencje naukowe, publikować. W związku z tym otrzymałem też stypendium komendanta rektora dla najlepszych studentów. Zaangażowałem się w działalność kół naukowych i właśnie po ukończeniu, po obronieniu magistra właśnie obroniłem rozprawę doktorską na naszej uczelni w Wyższej Szkole Policji w Szczytnie, więc nic nie dzieje się bez przyczyny. A teraz pracuję w turystyce, tu się rozwijam, tu się spełniam, tutaj poznaję wielu fantastycznych ludzi, też ze Szczytna, którzy też bardzo wielu mieszkańców Szczytna pracuje właśnie w ośrodku, w którym ja jestem menadżerem. Także no, nic nie dzieje się bez przyczyny.
Pomimo sporej ilości nauki należałeś do różnych kółek, byłeś przewodniczącym kół naukowych, ratownictwa wodnego, AZS-u, piłki nożnej, języka hiszpańskiego i zarządzania.
Mhm.
Przecież jeszcze jest i czas na odpoczynek.
No zgadza się, ale też żeby nie było, my mieliśmy też czas na to, żeby wyjść na imprezę. To, żeby też nie było, że my siedzieliśmy się tylko uczyliśmy. No, wydaje mi się, że po prostu kluczem do sukcesu jest dobra organizacja czasu. Zdawaliśmy sobie sprawę z moimi przyjaciółmi, że chcemy mieć dobre wyniki w tej nauce, tutaj rozwijać się naukowo. Organizowaliśmy sobie tak czas, żeby mieć czas i na naukę, i na odpoczynek, i na uprawianie sportu. Wszystko nam świetnie się łączyło. Zatem to był bardzo świetnie wykorzystany czas.
Doczytałem się, że w czasie studiów w Szczytnie pełniłeś również funkcję ratownika wodnego. Czy to było gdzieś na otwartym akwenie, czy na basenie?
To było nad jeziorem, ale praktyki miałem na basenie, tylko że w Tomaszowie Mazowieckim. A jeżeli chodzi o pracę ratownika, to też nic nie dzieje się bez przyczyny, ponieważ właśnie ja rozpoczynałem pracę jako ratownik wodny w ośrodku, w którym teraz jestem menadżerem, więc przeszedłem każdy nieopodal Szczytna, więc tam też każdy szczebel przeszedłem, żeby móc sprawnie teraz zarządzać i współpracować z innymi ludźmi.
Nieopodal Szczytna. Byłeś również instruktorem zajęć. Można wiedzieć jakich?
Mhm. Tak, to też wiąże się z ośrodkiem, w którym obecnie pracuję. Tam prowadziłem różne zajęcia, począwszy od survivalu po różne aktywności, czy też jazdę na przykład kładem.
Czy taki bushcraft, gdzieś idziesz z nożem tylko, jak Rambo?
Także <laughs> no może aż tak groźnie to nie wyglądało, ale takie podstawy i muszę Państwa zapewnić, że dzieci z dużych miast, które przyjeżdżają i chociaż wejdą na chwileczkę do lasu, pobawią się patykiem, to już są już dzieciaki są spełnione po prostu, bo nie mają tego na co dzień.
Nie? Mhm.
Im aż tak wiele nie trzeba, żeby biegać z nożem <laughs> przysłowiowym, tylko takie właśnie podstawy i te współżycie z tą naturą, to już jest dla nich coś wspaniałego.
Pracowałeś jako kelner.
Mhm. To była jedna z moich ulubionych prac. Chętnie bym do tego nadal wracał, ale <laughs> trzeba mieć czas na odpoczynek. Zgadza się.
Chodzi o kontakt z ludźmi, tak?
Tak, tak. I też podkreślam to wszędzie, że wszystkie tutaj zawody, które dotychczas wykonywałem, czy to dorywczo, czy tak na dłużej, to wszystko teraz gdzieś procentuje, bo ja też poznałem bardzo wielu ludzi podczas tej pracy jako kelner. Bardzo lubiłem zawsze rozmowy, takie gdzieś, gdzie wiedziałem, że tutaj ludzie są zadowoleni, że jest wszystko dograne. Tutaj już uczyłem się takiej pierwszej organizacji, żeby wszystko było dobrze zrobione. Także to też bardzo miło wspominam.
Urodziłeś się, wychowałeś, wchodziłeś w życie dorosłe w Tomaszowie Mazowieckim, ale twoje nazwisko wskazuje, Bałdyga, że wydaje mi się jakieś korzenie związane z regionem północno-mazowieckim, a konkretnie z Kurpiami.
Mhm. Tak.
Czy się myliłem, czy nie?
Nie mylisz się, a precyzyjnie mówiąc, są to kurpie zielone. I właśnie stąd pochodzi mój tata, więc w połowie jestem kurpsiem.
Czyli taki pierwiastek w tobie kurpiowski jest dość silny, bo 50%.
Tak, tak. I uważam, że to jest te 50%, a drugie 50% oczywiście po mamie, która akurat pochodzi z centrum. A jeżeli mogę tutaj też na temat rodziców chwilkę coś powiedzieć, to też ciekawą historię życiową mają, bo poznali się w ogóle nad morzem, tata służąc w wojsku, a mama właśnie realizując praktyki w gastronomii. Więc no, nasza rodzina zawsze jakoś tak po całej Polsce gdzieś się kręciła i
Bywałeś w miejscach, skąd pochodzi twój tato?
tak, ja regularnie odwiedzam moją rodzinę. Tutaj też mam chrześniaka.
Czy utrzymujesz kontakt, tak?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Moja babcia ma 94 lata i też jeszcze bardzo sprawnie się porusza i fizycznie, i intelektualnie. Zatem też często słucham różnych historii i to z czasów wojny i też z innych lat. Babcia też posługuje się gwarą kurpiowską, więc to jest świetne takie doznanie móc jeszcze z nią porozmawiać, gdzieś posłuchać.
Czuję się tak w głębi duszy, tak bliżej sercu. Są ci Kurpie, czy jednak ten Tomaszów? A może Szczytno, a może Szczytno już.
No to jest trudne pytanie. Tak naprawdę najlepiej czuję się u siebie w domu, kiedy mam całą rodzinę przy sobie.
Ale gdzie w tym domu?
A to już w zależności, gdy odwiedzają mnie w Szczytnie, bądź gdy ja jadę ich odwiedzić do Tomaszowa.
To już się tak czujesz jak nasz, tak? Taki szczytnianin.
No tak. I tutaj też używam już słowa dom jako Szczytno. Tutaj też zapraszam często rodzinę. Bardzo im się tutaj podoba. Tutaj odnajdują właśnie to piękno natury. Mogą tu odpocząć, tak rzeczywiście. Są zafascynowani tymi jeziorami, bo u nas no, jest taki deficyt, jeżeli chodzi o czyste wody i raptem płynie jedna rzeka w Tomaszowie. A tutaj oni naprawdę no, rozkoszują się tym pięknem tej natury.
Nie wiem, jak Rafał organizuje sobie ten czas na to wszystko, na te działania. Mam nadzieję, że się kiedyś dowiemy albo da nam taki przepis na to, jak sobie układać dobę, godziny, żeby znaleźć czas na wszystko.
Mogę tylko tak dać taką małą podpowiedź, ale bardzo ważną, że musimy otaczać się wspaniałymi ludźmi, odpowiednimi, którzy nas wspierają w tym wszystkim. No i mieć kalendarz pod ręką.
I razem można wszystko po prostu osiągnąć.
Należysz do grupy osób, które pomogły przywrócić w naszym mieście harcerstwo.
Mhm. Ja poszukiwałem harcerstwa przez blisko 27 lat i ja dołączyłem do harcerstwa dopiero w tym wieku, kiedy właśnie miałem 27 lat.
Musiałeś dojrzeć.
Można tak <laughs> powiedzieć, aczkolwiek po prostu u mnie nie było drużyny harcerskiej. I tak kiedyś odezwałem się do moich znajomych, którzy są w harcerstwie. Mówię, słuchajcie, czy w Szczytnie można się gdzieś zapisać do jakiejś drużyny, jak to w ogóle funkcjonuje? No i powiedzieli mi, że organizuje się w Szczytnie właśnie grupa, która będzie działała.
Mhm.
Dali mi numer telefonu, żebym zadzwonił, się skontaktował. No i ja jestem bardzo wdzięczny, bo główną osobą, która w Szczytnie, która wskrzesiła harcerstwo, jest druhna Beata. I to pod jej skrzydła trafiłem i to przy niej uczę się jeszcze bardzo wiele. To tak naprawdę chyba 4 osoby to zaczęły tworzyć. Mieliśmy tam 30 dzieciaków wtedy, a teraz nas jest no, <laughs> cała armia, można powiedzieć, bo my mamy już kilkunastu instruktorów i blisko prawie 200 członków w Szczytnie, więc to nam bardzo fajnie zagrało, ale to naprawdę wszystko dzięki druhnie Beacie, która jest komendantką naszego hufca. Ona daje nam taką energię i powera i mobilizuje nas do działania. No i w związku z tym ja zostałem skarbnikiem hufca. Jestem też podharcmistrzem, tak, bo musiałem też przejść odpowiednie kursy, szkolenia, żeby też się zajmować tymi dziećmi, bo po pierwsze jestem drużynowym drużyny harcerskiej w wieku 10-13 lat.
Podharcmistrzem.
Mam takie dzieciaki moje i właśnie mam tutaj, Robercie, przygotowaną taką dla Ciebie niespodziankę. Troszkę Ci opowiem więcej o harcerstwie.
To są chusty, tak?
Tak, przyniosłem dzisiaj ze sobą chusty i tutaj mam taką chustę właśnie w barwach mojej drużyny, żółta i zielona, bo my tak oznaczamy się na mundurach. Wszyscy harcerze, jak przynależą do jakiejś drużyny, to mają określone chusty. To mamy właśnie chustę w kolorach żółtym i zielonym. To jest libella, żółty kolor słońca radosny, zielony kolor Mazur i właśnie libella to po łacinie ważka. I tak się nazwaliśmy. Kolejną chustę, jaką tu mam, to jest właśnie chusta drużyny, która jest drużyną zaprzyjaźnioną. To jest drużyna, której kiedyś byłem drużynowym, a teraz przekazałem ją mojej druhnie Julii, która właśnie uczy się na drużynową, już w zasadzie jest drużynową, a była moją harcerką właśnie. To właśnie jest ta chusta. Tutaj mam już chustę.
Czarna.
Tak, tutaj jest chusta, którą noszą właśnie drużynowi między innymi w naszym hufcu, czyli jak mamy jakieś różne zebrania, zbiórki kadry, to właśnie zakładamy taki kolor.
A ja do tej pory myślałem, że chusta jest jedna.
Nie, można nosić dwie chusty. Wtedy jedną zakładamy właśnie na mundur i pierścieniem sobie związujemy, a drugą nakładamy na górę. I mamy jeszcze jedną chustę taką okolicznościową. No właśnie, bo mamy taki zespół szkoleniowy, czyli my jeździmy i szkolimy młodzież z różnych harcerskich, takich, różne warsztaty harcerskie, zespół szkoleniowy właśnie i no większość kobiet jest w tym zespole.
Ale jest chyba jakaś ważna, bo przetykana czymś srebrnym, tak?
A to taka obrzędowość jest, akurat tak sobie wymyśliliśmy, że tak będzie ona wyglądała. Ja oczywiście się zaakceptowałem tą decyzję i że bardzo mi się podoba, więc też z dumą noszę tą chustę. Także też, żebyście Państwo wiedzieli, o co chodzi z tymi chustami i z tymi kolorami, tak? Harcerz jak nosi chustę, to znaczy, że przynależy do określonej jakiejś drużyny.
Od momentu, gdy włączyłeś się w działania mające na celu przywrócenie harcerstwa w naszym mieście, ile już czasu minęło?
No ja dołączyłem w czasach pandemicznych, to było na przełomie 2020 i 2021, wtedy złożyłem przyrzeczenie harcerskie, musiałem wykonać określone zadania, żeby zostać harcerzem, żeby zdobyć krzyż harcerski, bo najpierw wchodzi się z lilijką, później się otrzymuje po złożeniu przyrzeczenia, składa się przyrzeczenie przy ogniu z rąk instruktora i właśnie jak już zostałem tak tym harcerzem, no to mogłem dalej się rozwijać, dalej to robię, też uczestniczę nadal w różnych kursach na terenie naszego województwa, ale nie tylko, bo też byłem na szkoleniu ostatnio w górach i tam właśnie mieliśmy kurs kadry kształcącej, żeby właśnie szkolić naszych następców z zakresu kształcenia kadry.
Zdobyć. Ile razy w ciągu tygodnia się spotykacie w harcówce, tak? Bo już macie takie swoje pomieszczenie w Miejskim Domu Kultury.
Staramy się spotykać w zasadzie na zewnątrz i każdą zbiórkę właśnie wykorzystywać na różne aktywności na zewnątrz, też akcje charytatywne. Tutaj ja w mojej drużynie przede wszystkim kładę nacisk na tę formę działalności. Spotykamy się przeważnie raz na tydzień, ale są też zbiórki zastępów, czyli młodzież jest zorganizowana w takich mniejszych grupkach. To jest zastęp i zastęp też ma swojego zastępowego, czyli można powiedzieć taka prawa ręka drużynowego, przedłużenie ręki i mają określone zadania do wykonania, spotykają się, planują różne projekty, realizują je i się integrują przede wszystkim, co najważniejsze. I to jest taka świetna alternatywa na tą nudę w dzisiejszych czasach, czy też odciąganie od komputerów. Mam też harcerzy u siebie, którzy są piłkarzami, którzy są lekkoatletami, czyli oni łączą też bardzo wiele różnych pasji ze sobą, są też uczniami szkoły muzycznej, a to się bardzo przydaje w harcerstwie akurat, bo
Trąbka sygnałowa, tak?
no bardziej u nas to gitara tutaj to jest podstawowy instrument, który i jeżeli ktoś, przepraszam, zrobię taką prywatę, <laughs> jeżeli ktoś lubi grać na gitarze i umie grać na gitarze, to serdecznie zapraszam do naszej drużyny na wsparcie właśnie takie wokalno-instrumentalne.
Chyba niewiele osób wie, oprócz zawodników interesujących się piłką nożną, że ty, Rafale, jesteś również i prezesem SKS Gwardia Szczytno.
Mhm, zgadza się. Jak zobaczyłem, jak zawodnicy wchodzą na pierwszy trening, na ten nowy stadion zmodernizowany, to sam byłem bardzo wzruszony i no, oczy się zaszkliły, nie, już nie będę ukrywał, bo bardzo ciężko pracowaliśmy w ostatnich latach wraz z całym zarządem, któremu bardzo chciałbym podziękować za zaufanie i powierzenie mi tej funkcji prezesa. Ciężko pracowaliśmy na to, żeby Gwardia Szczytno stanęła na nogi i od kilku lat to się dzieje. No, upragniony awans rok temu, teraz 70-lecie klubu. Piękna, piękna historia. Każdy, kto tutaj interesuje się piłką nożną szczycieńską, to wie, że no, nasz klub został powołany w 1954 roku. Miał naprawdę niesamowite etapy w latach swojego funkcjonowania, głównie w latach 80. No i tak chcieliśmy ten rok fajnie celebrować, 70-lecie, i to jest niesamowite, że mogliśmy właśnie w tym roku zagrać już na zmodernizowanym stadionie, który jest naprawdę bardzo nowoczesnym obiektem. I dziękuję Ci, Robercie, za to pytanie, bo wywołałeś tutaj mnie, bo mam dla Ciebie pewien prezent. Wiem, że nam kibicujesz i tu mam dla Ciebie okolicznościowy szalik Gwardii Szczytno, który został wydany właśnie w tym roku z okazji 70-lecia.
Dziękuję.
Także zapraszamy Ciebie na mecz już teraz. W sobotę co prawda gramy na wyjeździe, gramy z Węgorią Węgorzewo, ale drużyna rezerw, bo taką mamy, zagra w niedzielę na nowym stadionie z drużyną Leśnika Nowe Ramuki.
<laughs> Przyznam się, że będę go z dumą nosił.
Także
Oprócz tego, że jesteś podharcmistrzem, ratownikiem wodnym, nie sposób wymienić jeszcze wiele innych funkcji, Ale należy jeszcze dodać jednak jedną ważną twoją taką pasję. Jesteś globetrotterem,
A tak, zgadza się. <laughs>
ponieważ odwiedziłeś prawie 25 państw, w tym pojechałeś autostopem do Wenecji, autostopem po Kosowie, spędziłeś nocleg na pustyni z Beduinami oraz odbyłeś sycylijską podróż śladami kadrów z filmu Ojciec Chrzestny.
Zgadza się.
Jeszcze coś dodaj, jeszcze.
<laughs> Tak, no ogólnie to jest bardzo dużo opowieści z tych podróży. Wszystkie oczywiście chętnie się nimi podzielę w jakiejś dodatkowej audycji. Ja jestem bardzo głodny świata i bardzo lubię obserwować różne kultury, później porównywać to, jak na przykład jest u nas, jak jest tam, przenosić pewne pomysły do nas. Każdy urlop właśnie staram się spędzać za granicą, ale to nie jest tak, że jestem jakimś zamożnym człowiekiem i mogę sobie na to pozwolić. Po prostu ja sam wszystko sobie organizuję, wyszukuję najlepsze okazje, bilety lotnicze i później zakwaterowanie. Także robię to naprawdę za takie niskie, za małą wartość, a oglądam bardzo dużo i zawsze w gronie najbliższych, bo też podróżuję z przyjacielem, z rodziną, z moją narzeczoną.
A myślałem, że sam tak jeździsz i z tymi Beduinami,
Nie, <laughs> nie, tutaj bym się pewnie nie odważył. Jest naprawdę wiele różnych historii, które można by było opowiedzieć.
ale na pewno usłyszymy, obejrzymy w Mazurskiej Fali.
Tak, to bardzo chętnie myślę, że będziemy mogli się spotkać i o tym szerzej porozmawiam, ale tak jak no, te różne historie typu autostop przez Kosowo, chciałbym pozdrowić Kubę Przywarę i jego narzeczoną, <laughs> bo oni mi towarzyszyli w tym autostopie, to jest coś, co <laughs> zapamiętałem do końca życia, ten dreszczyk emocji. No autostop do Wenecji, no miał być do Barcelony, ale pojechaliśmy do Wenecji i też i to było w zasadzie rok temu, także to jest taka dosyć świeża sprawa.
Ale to jak wybieracie trasę, tak jak w tym filmie animowanym Bolek i Lolek, kręcicie globusem i zatrzymujecie palcem. Tu jedziemy.
Tak było też czasami, aczkolwiek no, na razie tutaj staramy się gdzieś bliżej sobie zwiedzać. Miejsca, które wybieramy, to zazwyczaj gdzieś rodzą się to pomysły tak spontanicznie, bo na przykład siedzieliśmy sobie na Sylwestrze i mówimy, lecimy do Jordanii, a ja mówię, mniej więcej kojarzę, gdzie to jest, ale chodź zobaczymy, nie, na mapę, jak to tam się dostać w ogóle. Patrzymy, o, no i jeszcze loty z Krakowa są, no super, no i polecieliśmy. I
Nie dało rady autostopem?
no, brakłoby chyba urlopu troszkę. Ale to taką odwagę nabyłem wraz z moimi przyjaciółmi, jak jeszcze studiowaliśmy, jeździliśmy do pracy do Wielkiej Brytanii.
I też no, byliśmy na tyle odważni, że czasami, oczywiście proszę tego nie powielać i tego nie robić, ale nagrywaliśmy sobie mniej więcej pracę, lecieliśmy troszkę w ciemno i na miejscu okazywało się, jakie są warunki i możliwości. Więc no, to był taki survival miejski troszkę. Pewnie nie jeden by zwątpił, by <laughs> zawinął się napięcie i wrócił najbliższym lotem, ale właśnie jakoś tak to nas zbudowało, że teraz właśnie odkryło to w nas chęć podróżowania i zwiedzania, a nie nas załamało, tak? I nie jeździmy w czasy all inclusive, tylko właśnie jesteśmy łowcami przygód takich, nie?
Więcej można zobaczyć.
Oczywiście i my staramy się ogólnie nasze wyjazdy poświęcać na zwiedzanie, oglądanie natury, podziwianie tego, co jest. No wiadomo, trzeba zobaczyć też takie topowe jakieś zabytki, ale no my staramy się karmić tymi widokami, bo to jest coś, co zostanie na całe życie, a jeżeli to możemy jeszcze przeżyć z najbliższą osobą, to jest najlepsza pamiątka. Zamiast magnesów, zamiast różnych bransoletek, to te wspomnienia później będziemy siedzieć jako dziadkowie i wspominać.
Rafale, mam do ciebie już ostatnie pytanie. Co zrobić, żeby się nie nudzić? Daj jakiś przepis.
Co robić, żeby się nie nudzić? No, trzeba poszukiwać możliwości rozwoju. Myślę, że jest bardzo wiele takich możliwości w Szczytnie. Jest wiele stowarzyszeń, wiele klubów. Można naprawdę robić bardzo dużo ciekawych rzeczy. Ja sam chętnie podzielę się z naszymi widzami jakąś jeszcze informacją, jeżeli ktoś chce uzyskać jakieś informacje na temat harcerstwa czy grania w piłkę, trenowania. Ale najważniejsze jest to, żeby mieć z kim dzielić tę pasję, tak? A jeżeli ktoś jeszcze nie ma, to na pewno w takich kołach, w takich stowarzyszeniach znajdzie kogoś bliskiego, z którym będzie mógł to pielęgnować po prostu.
Czy w takich dalekich wyprawach, o których wcześniejszej odpowiedzi wspomniałeś, można dać radę bez smartfona, bez tableta, bez laptopa?
No niejednokrotnie musieliśmy sobie radzić w takim przypadku, no chociażby na tej pustyni, gdzie mieszkaliśmy z tymi Beduinami. Oczywiście wtedy przekazuję najważniejsze informacje <laughs> rodzinie, że nie będę dostępny w tym czasie, tak, że no jeszcze różne tam życiowe informacje. No trzeba sobie radzić i wtedy trzeba rozmawiać z ludźmi i wtedy trzeba spróbować użyć języka obcego, ale też czasami na migi udaje się dogadać. No i takie wyprawy są chyba najciekawsze, bo wiadomo, teraz żyjemy w takich czasach, gdzie wszyscy cały czas wszystko filmujemy, wszystko fotografujemy, dzielimy się tym w mediach społecznościowych, ale musimy pamiętać o tym, żeby coś nam kiedyś nie umknęło po prostu, jak będziemy to robić. I myślę, że warto jest Przeżywać to no tak bez telefonu, bez tych wszystkich relacji, albo po prostu w podstawowym stopniu. A karmić się tym, bo prawdopodobnie jesteśmy pierwszy, ostatni raz w jakimś miejscu i trzeba po prostu złapać ten oddech w piersi i zapamiętać to jak najpiękniej, żeby później do tego wracać już po wielu, wielu latach.
Rafale, dziękuję Ci za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. Gościem dzisiejszego odcinka 10 pytań do był dr Rafał Bałdyga. Dziękuję Ci, Rafale.
Dziękuję bardzo, Robercie, za możliwość rozmowy. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.